Halo, halo, witamy Was bardzo mile i morsko w drodze do obwieszczanej przez wielu ludzi wakacyjnej tegorocznej stolicy Polski, czyli Sarbinowa. Im bliżej centrum, tym więcej się dzieje, coraz więcej samochodów oraz ludzi spacerujących. Podobno już nie ma wolnych miejsc, Sarbinowo zapełnione po brzegi i spoglądając na prawo i na lewo, chyba faktycznie tak jest. Główna ulica żyje, lodziarnie, kawiarnie, bary, restauracje, wszystko co chcemy tutaj dostaniemy. Oczywiście nie może także zabraknąć sklepów z pamiątkami, zabawkami, czy też odzieżą albo namiotów. Z wszystkim co tylko możliwe do kupienia.
Obostrzenia rządowe zostały zmniejszone i widać, w jaki sposób to na nas wszystkich działa. Każdy chce odpocząć, zrelaksować się, nabrać energii. Ludzie się cieszą, jedzą lody, gofry, popijają zimne piwko i korzystają z uroków Sarbinowa. Jak widać na załączonym materiale, ulica Nadmorska jest długa. Co kilka metrów coś się dzieje. Czymś nas kuszą. Miło tutaj czas płynie w przerwie od plaży i morza. Kto nigdy tutaj nie był, warto, aby tu przyjechał. Sarbinowo jest bardzo dostosowane do osób niepełnosprawnych, poruszających się na wózkach inwalidzkich oraz wózków z dziećmi. Bez problemu taka osoba może się poruszać między uliczkami. Praktycznie każdym wejściem wjedzie na szeroką i przepiękną promenadę. Ale Sarbinowo także myśli o tych najmłodszych i trzeba o tym wspomnieć. W tym roku został postawiony największy w Polsce dmuchany park rozrywki. Tam się naprawdę dużo dzieje. Miło patrzeć na tętniące życiem Sarbinowo. Z roku na rok przyjeżdża tutaj coraz więcej turystów, a sama miejscowość rozwija się w zawrotnym tempie. A teraz czas na dobrego goferka i spacerek po tej wspaniałej plaży. A Tobie, przyjacielu, życzę miłego oglądania. Jeśli podobał Ci się odcinek, jak zawsze zostaw kciuk w górę, zasubskrybuj nas i podążaj za nami. Ciesz się latem, ahoj z nadmorskiego Sarbinowa!
A to trzeba mieć
Naprawdę szkoda by było, żebyśmy
W czasie
Tak?
Stefan! Siema! Czekaj. Siema.
Szkoda.
Zielone będzie.